Rozdział czterdziesty trzeci. Ale kolacji jeszcze nie ma. Czekając w ubogim holu patrzę na sztych Wilna z siedemnastego wieku, zakupiony u antykwariusza w Kairze i opatrzony obszernym, drugostronnym komentarzem łacińskim o tym mieście. W siedemnastym wieku pisze się o obyczajach pogańskich za linią Curzona. Uświadomienie Zachodu od tego czasu nie postąpiło zbyt wiele. Po niedawnym ostrzeliwaniu drogi jest cicho. Jak nigdy. Tak samo musi być cicho na linii. W ciągu jednej nocy nie sposób było wprowadzić trzech batalionów. Więc trzynasty baon leży już czterdzieści osiem godzin bez ruchu. Wtłoczyliśmy tyle wojska, tyle moździerzy. I nic? Czy mamy sobie winszować, czy też artyleria niemiecka się czai? Kawiarniane prognostyki liczą się z tym, że bitwa będzie nas kosztować dwa i pół tysiąca zabitych i dwa i pół tysiąca rannych. Czy tylko kawiarniane? Na jednej z odpraw w Karpackiej, kiedy dowódca artylerii pułkownik Łakiński wyraził opinię, że klasztor musi być za wszelką cenę zdobyty w ciągu dwudziestu czterech godzin, generał Anders odpowiedział ze zwykłym swoim spokojnym uśmieszkiem. Powoli, powoli. Być może musimy być przygotowani na trzy razy po dwadzieścia cztery godziny. A jak tego nie starczy, to i siedem razy po dwadzieścia cztery. Miarodajne dla przewidywań jest przygotowywanie się służby zdrowia. Na podstawie danych zaczerpniętych zarówno ze sztabu korpusu, jak z kalkulacji ósmej Armii, wynika, że walka będzie trwała dziesięć dni i liczyć się należy z globalną cyfrą strat do ewakuacji cztery tysiące. Z tego strat krwawych dwa tysiące siedemset. dwudziestego czwartego kwietnia, w czasie obejmowania przez korpus odcinka Monte Cassino, zastępca dowódcy karpackiej świętej pamięci pułkownik dyplomowany Jastrzębski wszedł na Monte Trocchio, naprzeciwko klasztoru, by z góry obejrzeć teren i wyleciał na minie. Posłano po nosze i czekano długie godziny, a krew upływała.
Nie przejmować się, poruczniku, mówi ranny do adiutanta, porucznika Jaksy Dębickiego. Jesteśmy obaj kawalerzystami. Powinniśmy umieć spotkać śmierć po kawaleryjsku. Ale umierający sam spotykał ją raczej po sztabowemu. Podyktował adiutantowi meldunki, potem dopiero rozporządzenia rodzinne i wreszcie kazał wyjąć z portmonetki owinięty w bibułkę złoty krzyżyk jerozolimski dla synka w kraju. Z tym krzyżykiem przekazał zapewne ostatnią myśl, tę samą, którą wypowiedział przechodząc po kampanii wrześniowej granicę węgierską. Tu przypisek po bitwie. Pułkownik Jastrzębski otrzymał pośmiertnie Virtuti Militari czwartej klasy za kampanię wrześniową. W kampanii tej uczestniczył jako zastępca dowódcy Pomorskiej Brygady Kawalerii. Walczył jako zastępca do ostatniego dnia jej istnienia, aż został z jednym szwadronem i jedną baterią daku. W dniu osiemnastego września pułkownik dyplomowany Zygmunt Bohusz-Szyszko, dowódca szesnastej Dywizji Piechoty, walczył nad Bzurą. Stojąc na przelocie drożyny leśnej, spostrzegł jeźdźca na wielkim koniu, za nim ułanów z lancami. Jeździec wparł konia blisko i nie zwracając uwagi na dystynkcje pułkownikowskie, rzucił ostro: Pan kto? Dowódca szesnastej Dywizji Piechoty. Co pan ma? Trzy pułki piechoty, szesnasty Pułk Artylerii Lekkiej, siódmy Pułk Artylerii Ciężkiej, dwa dywizjony szesnastej Dywizji Artylerii Konnej. Pułkownik Jastrzębski, on to był bowiem, przerzucił nogę przez siodło i zeskoczywszy z konia, zameldował się w postawie służbowej. Tegoż dnia interweniował wszędzie, gdzie nasz opór słabł. Gdy piechota zachwiała się, widząc idące czołgi, poprowadził przez rzadki lasek natarcie kilkunastu ułanów w konnym szyku i powstrzymał piechotę. Wróćmy do sceny jego śmierci pod Monte Cassino. Na koniec powiedział: chciałbym synowi mojemu dać jedno, śmierć ojca na polu bitwy. Kiedy wreszcie przyszli noszowi, a trzeba było dokonywać sztuk akrobatycznych, spuszczając nosze z głazu na głaz, kiedy wreszcie znalazł się w karetce, a trzeba było jechać dwie godziny do szpitala w Venafro, słabł. Nie będę widział, posłyszał szept porucznik Dębicki. Pochylił się nad umierającym. Nie będę widział, mówiły bezszelestnie usta, straszliwych ofiar pod Cassino. Jednak póki żył, myślę, nie mówił tego. Co jest w duszach ludzkich? Żołnierze wolą nie rozmawiać o tym. Oczekiwany dzień natarcia nazywa się u nich ten dzień.
Kiedy będzie ten, mówią. Czekają go z determinacją, z zaciętością i wiarą. Wczoraj widziałem list, przytrzymany w cenzurze. Jeśli popatrzycie na datę listu, a potem przeczytacie prasę, to zobaczycie, że my cuda wykazali. W listach z ostatnich dni znikły codzienne troski, żale, utyskiwania, tak jak w ambulatoriach chorzy. Rodziny w listach nie pisały: szanuj się, uważaj na siebie. Oto niektóre cytaty. Nawet umierając, wypal w niemieckie czoło. Niech myśl o zemście nie opuści cię tak długo, jak długo choć kropla krwi jest w swych żyłach. Wtedy ci będę wierzyć, że jesteś godnym podchorążym. Niezdarne komunały? Ale te niezdarne komunały pisane były do najbliższych, których życie miało być stawką. Listy żołnierzy pełne były patriotyzmu, wyrażonego często nieudolnymi słowami. Listy były pełne namaszczenia i determinacji. A przecież był to czas, kiedy nikt temu żołnierzowi, przeważnie kresowemu, nie mógł dodać otuchy. Kiedy i żołnierz z innych ziem widział ponury frymark ojczyzną, jako jedyną zapłatę za krew, którą przeleje. Płyną wieści. Czarne kruki kraczą, rosną łuny na ziemi kresowej. Nasze serca ściśnięte rozpaczą. Jednym rytmem uderzają. Lwowem. Ciągną hordy wojenne drogami. Czemu rękę ściskasz bezsilnie? Nasze serca nabrzmiałe łzami nocą szepczą o jednym. O Wilnie. Wszystko jedno, jaki los przypadnie. W tej śmiertelnej wojnie szaleńców, nim ostatni romantyk nie padnie, będziemy walczyć, będziemy bić się. Nic więcej. Podpisano Jan Olechowski. Wyjaśnienie. To poeta żołnierz biorący udział w bitwie o Monte Cassino. Ale droga psychiczna dowódców jest trudniejsza. Oni są odpowiedzialni za wygrane bitwy. Ich niepokój wyraża się w przedłożeniach, a w żądaniach do dowództwa. Wszystko to w ostatecznej instancji biło dowódcę korpusu. On ma spokój od artylerii, a moich kruszą. Przy notarciu to ja osłaniam, a sam zbiorę wszystkie ognie, nawet takie, które należą się sąsiadowi. Brak w wyposażeniu. Siedzi sobie dowódca korpusu przed namiotem ze swoją nieodłączną cygarniczką.
Uśmiecha się. Na tym krzesełku przed namiotem gospodaruje nieśpieszący. Jak zmniejszyć straty, bo dzień w dzień wykrusza się do trzydziestu ludzi. Kiedy podprowadzić batalion, jak zadymić. A potem kończy się odprawa propozycją zostania na obiedzie. A w czasie obiadu nie mówi się o niczym poważnym. Podśmiewają się wzajemnie, bagatelizują nieporozumienia sąsiedzkie. W ten sposób korpus daje chwilę odprężenia i podtrzymania. Dowódca korpusu, jego zastępca, szef sztabu przyjeżdżają ciągle na obiady do oddziałów. Ot, jak wczoraj, kiedy na kolacji był szef sztabu korpusu. Kolacja, do której siadamy, jest widać według najlepszego wzoru obiadów korpusowych, bo nic się nie mówi o nadchodzącym natarciu. Podpułkownik Maleszewski, uczestnik słynnego przejazdu z majorem kijewskim Citroenem z Francji przez Saharę do wojsk polskich w Egipcie, opowiada mi, jak omalże nie zwichnął sobie kariery wojskowej zaraz u jej początku. W podchorążówce znudziło mu się. Postanowili z kolegą zerwać z tym radykalnie. Poszli nad Wisłę, zostawili mundury na brzegu i w cywilu dali drapaka. W szkole odprawiono nabożeństwo żałobne, aż tu delikwenci zameldowali się ze skruchą po tygodniu. Otrzymali należyty O P R z obowiązkiem meldowania się przez miesiąc trzy razy dziennie w pełnym ekwipunku, w którym nie powinno być najmniejszego uchybienia. Nie może brakować żadnego z trzydziestu dwóch gwoździ na każdej z podeszew. Flegmatyczny major angielski, będący łącznikiem przy dywizji, nagle poruszył się. No, jak na niego zbyt żywo. Przerwaliśmy rozmowę, skierowując za jego wzrokiem oczy na okno. Z okna był widok na ostrzeliwaną drogę, jaka biegła parowem, do którego spływały pomniejsze wąwozy. Zobaczyliśmy grzbiet krowy, zataczającej wolny łuk już wewnątrz ścian wąwozu i zaraz suchy trzask. Po chwili byłem przy samolocie. Wywlekano z niego pilota Anglika i obserwatora porucznika Kijewskiego. Obaj byli zamroczeni. Polak nieco mętnie pytał, jak to się stało. Po prostu przydusiło ich w zamkniętych ścianach kotła i pilot nie mógł wyrwać maszyny w górę. W samolocie było dużo krwi. Teraz wyciągano Anglika, który gorzej się poturbował. Dowiedziałem się, że nazywa się kapitan Wright. W kilka dni później, kiedy przyjechałem na lotnisko, by polecieć krową, spotkał mnie Wright, nieco pokręcony, bo uciekł z połamanymi żebrami ze szpitala, ale już okej.
Kiedy wróciłem, sztab dywizji już po obiedzie przeszedł do holu. Ściemniało się, zasłonięto drzwi i okna i zapalono światło. Do chwili wyruszenia na punkt obserwacyjny pozostawało jeszcze dwie godziny. Żadnych meldunków, żadnych wiadomości nie przynosił nikt. Wszystko było zrobione. W terenie nic się nie działo. Podobno absolwenci niemieckiej Akademii Wojskowej musieli umieć grać w brydża. Uważano, że lepiej, jeśli sztab, rozpracowawszy operację, gra w brydża, oczekując, aż wszystko dociągnie, niż żeby miał się wtrącać, denerwując siebie i innych. Generał Lees dzisiaj z kilkoma oficerami sztabu ósmej Armii pojechał na ryby. W sztabie korpusu zastępca szefa misji brytyjskiej czytał kolegom Polakom mowę Henryka Piątego przed bitwą. We few, we happy few, we band of brothers.